Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jestem właśnie w samochodzie i wróciłam z pracy, odebrałam sobie paczkę z paczkomatu i chciałam Wam ją pokazać, ale nie wiem, czy dam radę otworzyć tą paczkę, bo zamówiłam sobie książki na Vinted i chyba tego nie otworzę tutaj, chyba potrzebuję do tego nożyczek, albo może mi się uda, bo zamówiłam książki, na które polowałam już od jakiegoś czasu. W sensie to nie jest nic odkrywczego, bo ja ogólnie już te książki czytałam, tylko po prostu chciałam je mieć na swojej półce, ale jestem Grażyną i po prostu nie lubię przepłacać, więc czekałam, aż będzie jakaś w miarę spoko oferta. No i dorwałam dwie części pomocy domowej, czyli Pomoc domowa i Pomoc domowa Sekret. I za te dwie książki zapłaciłam 40 zł, więc po dwie dychy za jedną. Nie udało się znaleźć taniej, w sensie przynajmniej ja od pewnego czasu nie umiałam trafić na jakąś korzystniejszą ofertę, więc fajnie, że w końcu je mam, bo już mega dawno je przeczytałam, a ja chcę mieć wszystkie książki Fridy u siebie na półce, bo mam wszystkie przeczytane, ale no wiecie, dużo czytałam gdzieś tam na czytniku, więc super, jaram się, lądują dwie kolejne na półce i widzę, że są w stanie idealnym praktycznie, że nic im nie ma, więc świetnie. Jeżeli chodzi o taki mój ala update czytelniczy, o książki, które aktualnie czytam, zaczęłam dzisiaj czytać reportaż pana Jacka Hołuba Beze mnie jesteś nikim, przemoc w polskich domach. No jest to mocne, jest to bardzo mocne, jestem na stronie 84 i aż po prostu brakuje mi słów, bo podczas czytania tych wszystkich historii, opowiadań tych, powiedzmy, ofiar tej przemocy, no po prostu włos się jeży, więc na pewno nie jest to książka dla każdego. Ja jestem w szoku. No gdzieś tam wiadomo, zdawałam sobie sprawę, że takie rzeczy się dzieją, ale tak jak przy poprzednich reportażach, które gdzieś tam czytałam, to nie wiedziałam, że na taką skalę i że takie sytuacje, no po prostu dramat, więc no mocna książka. Pan Jacek Hołub świetnie pisze reportaże, to jest drugi reportaż, który ja czytam od niego i na pewno nie ostatni, bo jest po prostu świetnie napisany, wiecie, on nie wkleja żadnego swojego zdania, po prostu oddaje głos jakby bohaterom tych opowieści, no wiecie, o co chodzi, mniejsza. Ja dzisiaj w ogóle po tej pracy jestem mega jakaś taka przebodźcowana, nie mam po prostu jak się wysławiać, ale wracam zaraz do domu. I co? Będę sobie dalej czytać tą książkę. Przeczytałam też, dzisiaj skończyłam czytać rano, w ogóle o 5 wstałam. Mój chłopak wstawał do pracy i tak jakoś się z nim obudziłam i w sumie stwierdziłam, że nie idę już spać, bo ja zazwyczaj jak pójdę spać, a tylko na godzinę, to ja za tą godzinę już nie umiem wstać, więc dzisiaj stwierdziłam, że nie popełniam tego błędu. Skończyłam sobie czytać rano książkę Sekret od Sary Antczak. Bardzo mi się podobała. Są recenzje na Instagramie, Pojawi się gdzieś na TikToku też pewnie jakaś recenzja, więc jak jesteście zainteresowani, to tam Was odsyłam. Oczywiście linki są w opisie, więc dzisiaj o 5 rano skończyłam ją czytać, wykąpałam się, pojechałam do pracy, więc dziś mam po prostu mega długi dzień. Tak więc teraz wracam do domu i dokonałam pewnego zakupu. Myślałam nad tą rzeczą już od kilku dobrych miesięcy i ta rzecz przyszła do mnie wczoraj, ale wczoraj byłam z przyjaciółką w kinie, swoją drogą na Obecności. Genialny był ten film. Ja w ogóle uwielbiam horrory, ale mega dawno nie oglądałam i trochę się bałam, że będę się bała na tym filmie, ale nie, było super. Fajne domknięcie jakby całego tego uniwersum, tej całej historii, także mi się ta ostatnia część Obecności bardzo podobała. No i wczoraj byłam w sumie po pracy cały dzień poza domem i nie otworzyłam tego swojego zakupu, a już po prostu nie mogę się doczekać. Pokażę Wam, jak będę w domu, co to jest, bo tak można powiedzieć, troszeczkę zainwestowałam w siebie, w kanał, w swoją taką twórczość, ale i nie tylko. Ale to dobra, pokażę Wam w domu, także ja zapinam pasy, jadę, no i widzimy się potem, będziemy oczywiście czytać, więc będę Wam jeszcze update'ować. Tak się zajarałam tym moim nowym zakupem, że nawet się tutaj do Was jeszcze nie odezwałam, a już jest godzina 21:43 i nawet nic nie poczytałam w ciągu dnia, ale no po prostu wiecie, wkręciłam się w mój nowy sprzęt. Ja jestem mega gadżeciarą i po prostu uwielbiam takie rzeczy, a ta konkretna kamerka była na mojej wishliście już od dłuższego czasu, nawet zanim jeszcze miałam tutaj ten kanał. I w sumie ten kanał też mnie do tego tak popchnął i zmotywował, żeby w końcu zainwestować w taki sprzęt i sobie go właśnie kupić. Więc się mega, mega cieszę, bo naprawdę już bardzo długo chciałam. Ja uwielbiam tworzyć różnego rodzaju filmy, czy tutaj po prostu na ten kanał, czy tak też prywatnie dla siebie. Więc cieszę się, że teraz będę mogła robić to bardziej profesjonalnie niż tylko telefonem. Jednak przykładam się do tego i jak już coś robię, to chcę to robić po prostu fajnie i konkretnie i porządnie. Więc teraz będę miała fajny sprzęcik. Mam nadzieję, że będziecie widzieć jakąś poprawę jakości, bo ja widzę. Jaram się po prostu jak pochodnia. Mój chłopak już ma mnie dosyć, bo cały czas do niego biegam z tą kamerką i pokazuję mu jakieś super funkcje. Ale no, cieszę się, bo będę mogła właśnie dla Was tworzyć filmy w lepszej jakości i też osobiście dla siebie, bo ja bardzo lubię i z różnych wyjazdów, wakacji po prostu mnóstwo nagrywać, tworzyć takie pamiątkowe filmy. Też z chłopakiem robimy Koronę Gór Polski i właśnie bardzo, bardzo chcę gdzieś to uwieczniać, tą naszą przygodę górską. Co prawda 5 szczytów z tej korony już za nami, no ale jeszcze ponad 20 przed nami, więc fajnie, bo teraz też z tych wypraw będę tworzyć takie prywatne vlogi. Wiecie, z jednej strony mogłabym to robić telefonem, tak? No ale gdzieś tam taką kamerką jakoś bardziej mi się będzie chciało. Tak więc dobra, nie zanudzam już Was, sorry, że się tak rozgadałam, ale ja się po prostu cieszę. Biorę się teraz za ten reportaż, kładę się tutaj na moją kanapę i będę sobie dalej czytać Jacka Hołuba, Beze mnie jesteś nikim.
Bo bardzo intryguje mnie gdzieś tam ta książka. Jest ona frustrująca, jest mocna, jest brutalna, ale ja ostatnio bardzo polubiłam takie mocne treści, takie życiowe, ciężkie, ale niestety prawdziwe, więc chcę bardzo to przeczytać. Postanowiłam ostatnio, że wprowadzę sobie taką rutynę, w ogóle jak ja wyglądam, sorry, ale <laughs> przed chwilą się obudziłam, tak wybaczcie mi. Ale tak, postanowiłam ostatnio, że chcę sobie wprowadzić rutynę, żeby z samego rana po obudzeniu nie łapać od razu za telefon, tylko sobie troszkę poczytać, więc wczoraj mi się udało i dzisiaj tak samo. Tak więc mamy już 7:26 i ja się zbieram do pracy. Poczytałam sobie kilka stron i przed spaniem właśnie... O, budzik mi dzwoni. Ja jestem w ogóle tym typem osoby, który ma 30 budzików, nie jeden, bo ja nie wstanę. Więc jeszcze mi dzwonią, mimo że już dawno nie śpię. Ale co chciałam powiedzieć, że właśnie chciałam sobie wprowadzić taką rutynę, że i przed snem, żeby gdzieś tam nie scrollować sobie tego telefonu, tylko poczytać ewentualnie kilka stron. No i tak samo właśnie rano po obudzeniu. I wczoraj mi się udało, dzisiaj mi się udało rano, wieczorem no to zobaczymy. Więc trzymajcie kciuki, żeby po prostu w tym wytrwała, no bo jednak kurde, jak ja wejdę później na tego TikToka i scrolluję i scrolluję, to nie umiem po prostu skończyć i potem siedzę na przykład do 12 w nocy albo nie umiem po prostu rano wstać, no masakra, nic fajnego, więc dobra, lecę już teraz się ogarniać do pracy. Skończyłam czytać ten reportaż i wiecie co, po prostu ręce mi opadają. Ja po prostu jestem w szoku i to jest tak przerażające, tak straszne, co się dzieje, jakie sytuacje się dzieją. No mi po prostu ręce opadają, naprawdę mi się to nie mieści w głowie. Ja podczas czytania tych wszystkich historii no po prostu nie dowierzałam. Naprawdę okropne rzeczy się dzieją i Aż nie wiem, co powiedzieć, więc już w sumie nie będę nic mówić. Jeżeli jesteście zainteresowani, nie wiem, tym tematem, to ja Wam serdecznie polecam ten reportaż, bo jest świetnie napisany. No i teraz mam szczerze zagwozdkę, co czytać dalej, bo przygotowałam sobie tutaj dwie książki. Jedna z nich to też jest reportaż, ale to już znowu taki mocny temat, że ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale mam tutaj reportaż pani Marty Wroniszewskiej, Matka bez wyboru, o kobietach, które opuściły swoje dzieci. Więc no grubo, tu na pewno też będzie grubo, ale kurde jakoś tak mam ochotę dalej na tego typu książkę, więc spróbuję, zacznę sobie czytać, najwyżej jakoś będę sobie to porcjować, zobaczymy, czy jakoś za bardzo mnie to po prostu, nie wiem, nie przytłoczy. Drugą książkę, którą sobie tutaj naszykowałam, to jest książka Zlot Daniela Komorowskiego. Dostałam tą książkę do recenzji. Jest to w ogóle wydawnictwo Skarpa Warszawska i to jest jakiś kryminał, chyba kryminał o grupie znajomych, którzy wyjeżdżają na jakąś wioskę, na majówkę. Coś jest tutaj... No i nie wiem, no i coś się po prostu ma dziać, tak więc w ogóle jest dość gruba ta książka, ile ona ma stron? No prawie 500, 470, więc ogólnie chyba zacznę sobie czytać ten reportaż, ale jak mnie za bardzo przytłoczy i nie będę czuła się po prostu na siłach, to będę sobie po prostu czytać ten Zlot. Witam się z Wami z mojej podłogi. Stwierdziłam, że zrobię sobie małą przerwę jeszcze przed czytaniem, żeby tak się odmurzyć troszkę od tego ciężkiego reportażu. I usiadłam sobie tutaj, bo za mną jest takie pudło, w którym przez cały rok zbieram książki i jeszcze inne prezenty, bo chyba wspominałam to już na jakimś jednym z vlogów, że robię sobie w tym roku kalendarz adwentowy z książek. No i właśnie pakowałam teraz kilka książek, bo ostatnio sobie zamawiałam na Skupshopie. Zamówiłam chyba 4 książki, no i właśnie je teraz spakowałam, bo ja zazwyczaj od razu jak te książki kupowałam, to od razu właśnie pakowałam je w ten szary papier, żeby po prostu po pierwsze one mi się wymieszały, po drugie żebym zapomniała tak naprawdę, co kupiłam. Więc szczerze nie pamiętam już większości książek, które się tutaj znajdują, bo naprawdę kupuję je od stycznia. I co? Jedną książkę jeszcze muszę kupić, a jedną książkę mam tutaj w kartonie, bo po prostu zabrakło mi papieru. I tak to już będę miała wszystkie 24 książki. Czajcie to, zobaczcie, ile tego jest. Czy uda mi się to pokazać? Tu mamy jedną połowę I tu mam drugą połowę. Masakra. Jestem z siebie dumna, bo myślałam, że szczerze nie uda mi się tego zrobić, że po prostu zapomnę o tych książkach, zapomnę ich kupywać i tak dalej. A udało mi się. No mówię, muszę kupić tylko jeszcze jedną książkę, ale to jest w sumie taka książka, którą jakby wiem, jaką chcę, bo zazwyczaj te książki były tak naprawdę randomowe, które znajdowały się tutaj, które kupowałam sobie po prostu do tego kalendarza, albo to były jakieś książki kupowane, nie wiem, na promocję w Biedronce, albo gdzieś właśnie z drugiej ręki na Vinted, albo po prostu taka książka, którą od dawna, dawna chciałam, a jakoś nie umiałam się zebrać jej kupić, no i mówię, także niektóre z nich były takie zaplanowane, a niektóre takie totalnie randomowe, które gdzieś tam wpadły mi w oko. Więc super, nie mogę się już po prostu doczekać tego grudnia, aż będę to odpakowywać. Jaram się jak 150, no i właśnie tutaj mówię, jeszcze w tym kartonie mam rzeczy dla mojej przyjaciółki, bo my w tym roku robimy sobie też nawzajem właśnie kalendarze takie, wiecie. Ona robi mi, a ja robię jej, w sensie nie książkowe, tylko takie jakieś z jakimiś duperelkami. Więc po prostu mam teraz tyle tego kupowania, pakowania, a właśnie chciałam nie zostawiać tego na ostatnią chwilę, żeby wiecie, nagle kurde w październiku i w listopadzie nie kupować 20 książek i jeszcze 20 rzeczy do okienka, do tego kalendarza dla tej mojej przyjaciółki, więc od początku roku coś tam sobie zbierałam, kupowałam, więc tak naprawdę ja tego za bardzo nie odczuję. Więc jaram się jeszcze <laughs> raz, to powiem. Dobra, chowam te książki do tego mojego pudła. Witam się z Wami w piątek. Nie zwracajcie uwagi na migoczące światła, ale stoi gdzieś tam policja, ma włączony kogut i po prostu mi tutaj miga. Ale co, mamy piątek, mam weekend, więc mega się cieszę, bo jutro też nie idę do pracy, <laughs> tak więc super. I podjechałam właśnie do Katowic pod Silesię, bo muszę iść do Pandory po kartę podarunkową, ponieważ idziemy w sobotę, nie, nie w sobotę, w niedzielę na 50 do mojej cioci, no i po prostu prezentujemy jej kartę podarunkową do Pandory. Więc podjechałam głównie właśnie z zamiarem kupienia tej karty, ale też sobie pochodzę po innych sklepach, na przykład mam ochotę wejść do Primarka, bo mega lubię ten sklep, oglądać te wszystkie różne pierdółki i tak dalej, więc ogólnie nie mam w planie nic kupować i mam nadzieję, że nic nie kupię, no ale różnie to bywa, wiadomo.
Chciałam też powiedzieć, że w ogóle podziwiam ludzi, którzy mieszkają w takich większych miastach, bo ja po prostu bym nie dała rady. Te korki, te problemy z parkowaniem, to jest coś, co po prostu wyprowadza mnie z równowagi. Ja mieszkam w mieście pod Katowicami i mi to jak najbardziej pasuje, bo jednak jest to miasto, więc coś tam jest. A jak chcę właśnie podjechać sobie do większego miasta, do Katowic na przykład, to wsiadam w auto i za 20 minut jestem, więc super, bo jak ja bym miała stać godzinę w korku wracając z pracy albo cokolwiek, to chyba bym się przerzuciła totalnie na komunikację miejską. Masakra. Ogólnie jak jechałam tutaj, to widziałam, że w tą drugą stronę, czyli w drogą, którą będę wracać, były właśnie ogromne korki i mam nadzieję, że to do tego czasu minie, bo nienawidzę korków, w ogóle kto lubi. Ale no dobra, nie rozgaduję się, lecę do tej galerii. Swoją drogą też jej mega nie lubię, bo jest ogromna, jest mnóstwo różnych alejek, ja się w ogóle gubię zawsze w tej galerii, ale w sumie tutaj chyba najbliżej mam tą Pandorę, więc stwierdziłam, że tutaj przyjadę. No i tutaj też jest Primark, a mam mega ochotę wejść sobie do Primarku, tak więc dobra, zabieram Was. Powiem tak, jestem z siebie dumna, bo nic nie kupiłam, ale te rzeczy w tym Primarku, a zwłaszcza te świąteczne, to jest totalnie mój vibe. Ja wiem, że jest dopiero końcówka września, ale ja jestem strasznym świątecznym świrem i najchętniej już bym to wszystko pokupowała <laughs> i postroiła mieszkanie na świątecznie, ale muszę się trochę ogarnąć. Dobra, szukam teraz tej Pandory. Pewnie będę tu błądzić 100 godzin, no ale trudno. Jestem już w samochodzie, zakupy zrobione i oczywiście mam to, po co poszłam, czyli karta podarkowa do Pandory, także alleluja. I oczywiście nie obyłoby się bez innych zakupów, ale uważam, że te zakupy były świetne, bo kupiłam w sumie wszystko na promocji i wszystkiego potrzebowałam, ok? <laughs> Więc zacznę może od Rossmanna, bo w Rossmannie kupiłam szampon z odżywką i to jest taka seria z Isany, ona jest do włosów długich.
Tak, chyba z jakimś olejkiem arganowym czy czymś. Miałam już kiedyś ten komplet i fajnie mi się sprawdzał. Było to na promocji jakieś śmieszne, nie wiem, chyba po 6 zł, 6,6, tak mi się wydaje, więc grosze. I jeszcze w Rossmannie kupiłam tą taką wiralową trójkątną maskę. Ja już też wielokrotnie ją miałam i też mi się fajnie sprawdza, ja zawsze sobie to przelewam po prostu do innych buteleczek, tak mi się tego wygodnie używa. Poluję cały czas na tą taką pełnowymiarową odżywkę, bo wiem, że z tego zrobili, no ale cały czas jak jestem w Rossmannie, to sprawdzam i zawsze jest wyprzedana i jest tylko szampon. A mi w sumie bardziej zależy na odżywce, albo po prostu bym sobie kupiła cały komplet. Także za to w Rossmannie zapłaciłam 14 zł. A w Empiku, bo byłam w Empiku, w ogóle Empik w tej Silesii jest tak świetny, jest olbrzymi, tam jest po prostu wszystko, a dział z książkami to jest po prostu jakaś jedna wielka biblioteka. Ja tam spędziłam chyba pół godziny w ogóle, więc masakra, ale nie wyszłam właśnie bez niczego, bo kupiłam książkę Biel pani Małgorzaty Oliwii Sobczak. Ja czytałam Czerwień i Czerń i właśnie chciałam kontynuować sobie tą serię, bo bardzo mi się podobała. No i ten trzeci tom był na promocji za 32 zł i 49 groszy, a na Empiku, w sensie na aplikacji na telefonie, jak sprawdzałam, ta książka była za 44 zł. Więc no po prostu żal było nie kupić, skoro było taniej niż na stronie, a to się bardzo rzadko zdarza. Tak więc i tak chciałam gdzieś tam w bliższej lub dalszej przyszłości sobie dokupić, więc sobie dokupiłam fajnie. A też wyszła chyba w tym miesiącu albo w zeszłym kolejna już chyba szósta część tej serii, więc ja chcę bardzo nadrobić, bo mi się te książki bardzo podobały. Więc tak, kupiłam. No i co? I to tyle. Zmykam do domu, bo już jest po 20. No i co? I nie wiem w ogóle, czy dzisiaj się będę jeszcze odzywać. Dzisiaj też w ogóle nic nie przeczytałam, tak więc w ogóle masakra, ale no byłam 8 godzin w pracy, później, wiecie, w domu, obiad i tak dalej. Później od razu przyjechałam tutaj, no i już jest godzina po 20. Zanim dojadę do domu, to będzie przed 21, więc nie wiem, czy będę miała siłę na to wieczorem. A jeszcze jutro tak spontanicznie stwierdziliśmy już z moim chłopakiem, że pojedziemy sobie w góry, bo mamy oboje wolną sobotę, co w ogóle bardzo rzadko się zdarza, więc stwierdziliśmy, że chcemy to wykorzystać i wyskoczyć sobie w góry, żeby kolejny szczyt z naszej korony góry Polski zaliczyć. Więc będziemy jutro jechać, no bo ja w ogóle te dzisiejsze zakupy miałam robić jutro, no ale że spontanicznie wymyśliliśmy sobie ten wypad w góry, no to szybko dzisiaj przyjechałam do tych Katowic, kupiłam to, co miałam kupić, no i jutro z samego rana wyruszamy, więc myślę, że też Wam coś tam ponagrywam, więc też mi się na pewno nie uda za dużo przeczytać, bo nie wiem, o której wrócimy tak naprawdę, ale to nie jest najważniejsze, prawda? Właśnie ktoś mi napisał w moim poprzednim vlogu, że jak ja to robię, że tak dużo czytam, pracując na etacie. No czasami się zdarza, że nie czytam wcale tak dużo, na przykład w takim tygodniu jak ten, gdzie cały czas coś się dzieje, bo w poniedziałek byliśmy na urodzinach siostry mojego chłopaka, we wtorek nie pamiętam, co robiliśmy, ale też gdzieś byłam poza domem. No i w sumie od środy nagrywałam Wam tego reading vloga, ale no dzisiaj piątek znowu taki zabiegany, więc no czasem tak jest, że nie mam tego czasu i nie czytam, a jeżeli mam ten czas wolny, no to czytam, tak więc to różnie bywa. Więc dobra, bo się tutaj <laughs> rozgadałam na 4 minuty, także już jadę do domu i po prostu będę Wam update'ować wszystko później i pokazywać oczywiście. Jakbyście się mnie kiedyś zapytali, jaki jest mój gust muzyczny, to to jest właśnie stary Disney Channel. Serio, ja w ogóle rzadko kiedy włączam sobie muzykę w wolnej chwili, ale jak już mam ochotę czegoś posłuchać i przede wszystkim sobie pośpiewać, to włączam piosenki z High School Musical, z Hannah Montany, z Camp Rock i to jest po prostu mój vibe. Bawię się przy tym po prostu najlepiej na świecie. Ale jak wracałam właśnie do domu, to przypomniała mi się sytuacja, którą chciałam Wam właśnie opowiedzieć. Jak chodziłam sobie w Empiku między tymi wszystkimi książkami i tak dalej, to byłam w pewnym momencie w alejce z chyba rodzinką. Wydaje mi się, że to byli rodzice i córka, tak mniej więcej w moim wieku, jakbym miała na oko określić. No i ta dziewczyna, wiecie, oglądała książki, pokazywała tym rodzicom książki, które już przeczytała, które ma w planie przeczytać i tak opowiadała z takim mega zaangażowaniem o tych książkach, a ci rodzice tak bardzo jej słuchali, byli tak wczuci w to, co ona mówi, dopytywali o te książki, interesowali się i to po prostu było tak przepiękne. Oni w ogóle stali głównie na fantastyce i mimo, że ja fantastyki nie czytam, to po prostu poszłam w tą alejkę i oglądałam sobie niby te książki, żeby po prostu posłuchać tej konwersacji, bo to było tak przepiękne, naprawdę, nie wiem, jakoś mega mnie to wzruszyło, także super. Ja bym kiedyś chciała być taką mamą właśnie zaangażowaną w życie swojej córki, syna po prostu na 100% i chciałabym się właśnie tak bardzo interesować tym, co lubi moje dziecko. No coś pięknego, naprawdę mnie to mega <laughs> wzruszyło, tak więc właśnie chciałam Wam to jeszcze opowiedzieć, a teraz już zmykam do domu, podjechałam pod blok, jest już za 10 dziewiąta, więc pora wracać do domu. No jutro trzeba też wcześnie wstać, bo będziemy jechać w te góry pewnie, no tak grubo z samego rana, więc tak.
Jesteśmy na wieży widokowej. Przepięknie tu jest. Ładnie wyszło słoneczko. Witam się z Wami już po godzinie 22, ale no ten dzień zleciał dość intensywnie i w sumie dość szybko, no bo byliśmy w górach, wstawiałam Wam tutaj urywki, było przepięknie i po prostu fantastycznie. Ja kocham, kocham góry, więc bardzo doceniam takie dni jak ten dzisiaj, że właśnie mieliśmy wolne z moim chłopakiem, mogliśmy sobie pojechać i zdobyć gdzieś tam kolejny szczyt, po prostu uwielbiam to. No i wiecie, na powrocie też zjedliśmy sobie obiad, zanim wróciliśmy do domu, to też troszkę minęło, trzeba było się wykąpać, rozpakować plecaki i jak już tutaj sobie usiadłam, zrobiłam to wszystko, to dopadło mnie takie zmęczenie. Widać chyba nawet po moich oczach, że po prostu jestem padnięta, ale też korzystając z takiego wolnego wieczoru, zaczęłam sobie montować tego vloga, przeglądać wszystkie właśnie nagrania, które gdzieś tam zrobiliśmy, bo też robię osobnego vloga takiego typowo dla nas właśnie z tej wyprawy, więc tym gdzieś tam się zajmuję. Podejrzewam, że za chwilkę pójdę spać. No i chciałam się tutaj z Wami pożegnać, zakończyć tego vloga. Troszkę było mało czytania, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no ale tak czasami wygląda życie, więc tak jak też wcześniej już odnosiłam się do tego mojego komentarza, czasami mam taki tydzień, gdzie czytam bardzo dużo, a czasami mam takie tygodnie jak ten, gdzie po prostu cały czas coś się dzieje, gdzieś jeżdżę, coś załatwiam, z kimś się spotykam, no i tego czasu po prostu nie ma. Więc Wy też się nie załamujcie, jeżeli tak macie, bo myślę, że no każdy gdzieś tak ma, takie jest życie, więc czasem tego czasu mamy więcej, a czasem tego czasu mamy mniej. Troszkę masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Tak więc mam nadzieję, że już w przyszłych vlogach będę mogła Wam troszkę więcej o tych książkach Poopowiadać, pokazać, aczkolwiek wyczekujcie, bo myślę, że następny vlog, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będzie bardzo fajny, inny, takiego jeszcze nie było, bo to będzie vlog z jakiegoś wydarzenia. A kolejny film, który planuję, to będzie kontynuacja serii, gdzie będę czytać mój jesienny TBR. Więc mimo wszystko mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną te chyba 20 parę minut, nie wiem, na ile finalnie wyszedł ten film, ale mam nadzieję, że się podobało, że zostaniecie ze mną na dłużej, więc życzę Wam też miłego dnia, miłego wieczoru i do następnego.